I zapraszam na kolejny daily, bodajże numer dwudziesty pierwszy. Ajdź, mam złe buty. No i to może się źle skończyć, jeżeli dostanę strzała. Ale mam nadzieję, że nie padnę. <laughs> Ym, bo ogólnie, dobra, jest git. Idziemy się bić o wojownika, bo wbili nam ośmioma kontami. Więc co? No wniosek jest jeden, no trzeba kurde ich ubić, no. Ubijemy ich i wtedy będę mógł w sumie odpalić live'a. Ale no, trzeba na początek ich ubić. Em, dobra, widzę, że jeszcze Kasanowa, a Pantarej walka. Nas ogólnie będzie około, nie wiem, ośmiu. Coś takiego raczej. E, jak na razie, no jeszcze przywołamy te nasze dwieście pięćdziesiąt levele z klanu, bo no mimo wszystko dużo osób od nas przebiło tego woja. A teraz no na przykład nie ma naszych najważniejszych, e, powiedzmy osób, czyli no nie ma na przykład Frytki, czyli Paladyna i Tanka. Zama nie ma, czyli Tanka. No generalnie brakuje od nas bardzo dużo osób, ale i tak myślę, że damy radę to odbić. Hem, jeszcze przedłużają tym kontem. Mm, jeszcze mi piszą na fejsie. A, na frytany. E, dobra, kto ma turę? My mamy tury. To lecimy, kurde. Dobra, ładnie, ma pięćdziesiąt pięć. Tutaj nie powinien już raczej nikogo zdjąć. Uuu, agres. A, czyli Tymek ma dwurękę. Dobra, deszczyk. I Prymonek ubity. Niech wyjeżdża pajac. E, I dobra, czy Fern szafą ubił już tego dzbana Pantareja? A raczej ta. E, to jeszcze trzeba to ogarnąć. E, w ogóle wczoraj na live'ie, nie wiem czy widzieliście, mm, ulepszyłem klan na czterdzieści pięć procent. Nie wiem czy on chce iść czy nie, ale dobra, tutaj zaprosimy. Eee, Slatia, cyk. Mm, Zera jeszcze logo, nie, Zazowata, Baldar i Hasiok. Mm. Dobra, myślę, że będzie teraz jakoś szło przywo i wtedy będziemy mogli wbijać. Ogólnie pamiętajcie o zostawieniu łapy w górę i suba, żeby być na bieżąco. E, dobra. Poszło przywo. I teraz, czy ktoś ogarnie z D? Chyba ja będę musiał ogarniać. Dobra, tutaj nie powinno być problemów z mobami.
Dobra, jeszcze to wybiję, ale nie wiem, z której strony oni będą szli. Dobra, tutaj jest nas tyle, że na pewno każdego złapię do walki. Tutaj mamy jeszcze Zezowata, mm, czyli Dawis na zastępcy. Kurde, traf to. Niedługo jeszcze dojdzie do nas w sumie mag, y, jeżeli chodzi o przedział Chaegda, bo Fern X P level ma już w sumie no w miarę wysoki poziom. Ile nas tu jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Ech, dawać to. Niech oni tu wbiją, wtedy Kokesz lognie, a raczej Kosu przeloguje na zastępcę. I wtedy będzie można wbijać. Dobra, wbijemy ten, wznowię nagrywanie, jak tu już wszystko ogarniemy i będziemy wbijać. Więc uno momento. No wiem, dobra, raczej będziemy wbijać. Będę już w sumie odliczał. Ustawiać się i co? Trzy, kurwa. Trzy, dwa, no nie pisz za szybko, jakie to jest głupie. Dwa, jeden, go. Ech, zaraz zobaczymy, ile ich tutaj jest. Trzech widać. No ale dobra, mamy przewagę. W kogo walnąć? Nie zdajemy go. No właśnie. Ech, przewaga levela. No znaczy przewagi levela w sumie już nie ma, bo wbił level. No i zobaczymy, jaka to będzie walka, no. Mam nadzieję, że zakończy się mniej więcej szybko. A my w ogóle tanka nie mamy. Mm, beka będzie. Dajcie aury tymi palami. <laughs> Ej, ktoś ma ucieczkę, żeby on zmienił zestaw? <laughs> No wiem. Lipa. Lipa, lipa. Robiliśmy w sumie <laughs> bez przygotowania. Ech. No to lipnie wyszło. A, C J ma ucieczkę. Ale misklik. No to drugiej aury nie będzie, oni <laughs> mają dwie. Mm. Ich mag dał szać, czy nie dał szadzi? A, oni maga nie mają, dobra. Ogólnie dostaniemy mocno w łeb.
Jak tylko jedną aurę daliśmy. siedem na siedem, ale no... <laughs> Nie mamy tanka, nie mamy nic, a oni mają kilka tych, tych, nie? Jeszcze biją w naszego woja, który ma dwurękę. Kto u nich będzie wyzywał? No. Ale to jest taka lipa, że raczej będziemy musieli podchodzić do tego drugi raz. Ale no nic, zobaczymy. Może jakieś cebeki siądą. Coś siądzie. No, cebek. Tylko że oni ile mają leków? Mają dwóch palów. No my mamy jeden... Nie, dwa leki mamy. <laughs> Jeszcze jak oni nasi dadzą jadowite, to może jakoś to przejdzie. Ty! <laughs> Wirujące bije kurwa za dziesięć koła. To znaczy możliwe, że wygramy bez tego, jak zobacz, że wirujące bije za dziesięć tysięcy. Mm. Ja potruję tych psów, z, co mają dwurękę. Bo będę im tam bił po, nie wiem, trzy cztery koła. No. Kiedyś wirujące było o tyle fajne, że można było go cały czas spamować. I do expa to było sztos i no do wszystkiego w sumie. No bo jest dwuręką słaby, ale różnica jest... Czemu on przywrócił manę w ogóle? Ile temu te, Pepkowi walnąłem z truty? Ile mu to wzięło? Mm, nie piszę chyba. Ta, nie piszę. <laughs> Baldar unik. Kurde, nie to dałem. No. No i teraz Zamix odczytał face'a. <laughs> Zabawnie. Dobra, trzeba w sumie szybko ich bić. Ech, bo już walczymy, nie wiem, pięć minut? No, równe pięć. No ja mam... Kurde, jeszcze ten dał. O, Pepek dostaje dwa pięćset od tego. Od truty. Ale oni są mocno bici, jeszcze niech nasi pilnują jadowitego. O. Ale Kokasz ma jakieś słabe wirujące, bo on walnął za sześć, a Baldar za dziesięć.
Mm. Ech. Może. Um, ja zatruję tego. Ale kozak, bo oni mają w sumie, większość ma u nich dwurękę. Niby mają tam mocny damage i tak dalej, tylko że są strasznie papierowi, czyli jak nam powchodzą tam ciosy, to można ich fajnie pościągać. No, leczenia też nie mają, dwa jadowite siedzą. E, Blacker, kurde. W kogo on walnął? A w magicznego mściciela, bez sensu. Dobra. Większość u nich ma po pięćdziesiąt procent, sześćdziesiąt procent. Teraz rodzina trzydzieści sześć procent. Oślepienie mu siadło. Z czego on to w ogóle ma? Hmm. Ale kurde, dwadzieścia cztery procent to jest do zrobienia. Hmm. dwanaście. pięć. O maturę. Pewnie walnie wampiryzm. E, oślepka siadła. No a tancerz go nie uleczy. W sumie jeszcze jadowita osiemdziesiąt procent, no to nie powinien tego przeżyć. Dobra. Enchanters pięćdziesiąt cztery, Blacker siedemdziesiąt jeden, Lana siedemdziesiąt siedem, Pepek pięćdziesiąt pięć, War osiemdziesiąt pięć. Ten setka, a ten... Kurwa. Deszcz. No i go nie zdjęło, serio. Nie trafiłem w niego. Ech. Ty, ale ten deszcz dużo bije. Jak ja po tysiąc trzy walnąłem w ludzi. E, to sztos. Ciekawe, czego truta dobije. Truta na nim siedzi w sumie. Jest szansa, że go zdejmie. Hm. Najgorsze jest to, że od nas ludzie, którzy mogli jeszcze wbić na ustawkę, wbili, kurde, chwilę. Do, no chwilę po rozpoczęciu. Dobra, pięć procent. Nasze tance się w miarę trzymają. Yy, zadzior, jado, wiru. Eee, pięć procent, kurde. Jeszcze temu zamrożenie.
Ile ja mam do tego? Do deszczu dwie tury. No to lipa. Jeszcze temu trochę siadło. Ładnie w sumie, bo siedem tysięcy z ogłuszającego. E, szeroki zamach. No i ogłuszenie siadło, czy nie? Nie, nie, nie siadło. Dobra. cztery procent, no i truta zlazła. Mm. Jak wirujący pójdzie, to on padnie w sumie. No teraz na pewno padnie. <laughs> Bo ten podszedł, a ten jest idealnie, no właśnie, <laughs> pięknie. Jeżeli to wygramy, to w sumie według mnie to będzie X D. Z tego powodu, że mamy jednego tropiciela. E, dobra, ja, ten Dawid spadł. No ale od nich Enchantress też padł. Tutaj jeszcze bijemy teraz sobie tych wojów, którzy mają dwurękę. No ale jednak, no patrząc na to, że nie mieliśmy nawet najmocniejszego składu, bo ja mogłem na przykład wbić na zastępcę na Paladynie, e, C J mógł wbić zastępcą na Paladyna, no i byłoby inaczej, bo jednak mielibyśmy te aury i tak dalej. No oni mają aurę więcej, dwie, dwie w sumie aury mocniejsze, bo mają dwie dwudziestki. A mimo wszystko i tak nie idzie im jakoś mega dobrze, bo prawdopodobnie jeszcze padną. Bo nas jest, no tutaj, nie no, w sumie Kokarz daje radę, jeszcze ma pięćdziesiąt pięć procent. No jest nas trzech, sześciu, a ich jest pięciu. Więc generalnie im poszło <laughs> bardzo słabo. Mm. Celny? siedem procent, ale no niestety nie siadło mi, nie siadła mi szybka strzała. No ale no mimo wszystko InShaker kończy akcję. Mm, Pepek leży. To są kurde no, nie wiem jak ich nazwać. Hmm. No nie, nie mam słów na to, no naprawdę. In, e, tego Hasioka jeszcze zdodają, ale tutaj i tak nie powinno być tragedii. Ma manę? Nie ma chyba. O, lek. Ale raczej ma za mało many, żeby leknąć. Tego Blackera się nie opłaca bić, lepiej Lanę. Tym bardziej, że Blacker chyba ma O R-kę jakąś. Albo podwójną. Dlatego no Lana jest dużo lepszym, powiedzmy, nie wiem, wyzwaniem. E, obiektem do atakowania z tego powodu, że no <laughs> ma dwurękę. Mm, dam zatruta. Dobra, siadło w sumie ładnie, bo siadł C K bez przebicia. No ale te pięć tysięcy siadło, plus trucizna dwa tysiące pięćset, zranienie sześćset. No według mnie to jest sporo, bo trochę H P ich zbiłem, musiała zrobić krok. Um, a tego Blackera, no...
Nie opłaca się bić. Mimo wszystko, no nie ma on fuleku. O, cebek siadł. Bardzo ładnie. Dobra, ja tu walnąłem bardzo mało, bo tylko po sześćset i siedemset. Ale ma trzydzieści cztery procent, a przed chwilą miała sześćdziesiąt procent, tutaj jeszcze dostała strzała od Baldara. Ma dwadzieścia jeden. Blackera myślę, że później zbijemy po tej lanie. Mm. Bić lanę. Kurde. Ach, nowy interfejs. Mm, widzę, o kurde, ale no naprawdę, zobaczcie, jaki damage robi ten deszczyk. Mm. Dam sobie może lekki? A nie mogę. Na deszczu te, no właśnie, na deszcz nie mam, czyli muszę dać lekki. I w next turze dam deszcz, żeby trafić każdego od nich. Tutaj jeszcze widzę, że zdrowa poszła. My się trzymamy w sumie bardzo dobrze. Najgorzej w sumie ma magiczny, <laughs> którego atakują. No ale ma osiemdziesiąt sześć procent, no to, to jest w miarę jeszcze dobry wynik. Yy, no dobra, prawie dobry wynik, bo dostał taką bułę. Dobra, trzy procent tylko. Blacker dostał więcej, bo cztery. I Lidian mniej. O, yy, Blacker jest już po ostatnim. Lana też, a od nas magiczny padł. Hem. No ale oni w sumie już są po ostatnich ratunkach, łatwo będzie ich wybić, dobić. No i raczej będzie już wtedy po walce, bo no Varl nic z Illidanem nie zrobią. Choć prawdopodobnie zgaduję, że na tych kontach siedzą prawdopodobnie tam dwie osoby. To znaczy dwie w sumie nie. Trzy. Bo na Blackerze i na Varlu na pewno siedzi sam Franco. Czyli tutaj mamy jedną osobę. A na tamtych postaciach no nie wiadomo. Była teraz rodzina chyba nawet w ustawce. Enchantress, no to Enchantress, teraz rodzina to jest jedno, jedna osoba. No to można powiedzieć, że oni, nie wiem, w cztery osoby się wbili, a było ich ośmiu? Nie, ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, mm, sześć, siedem. No to było siedmiu, a wbili około w cztery osoby. No to głupie mulciaki, ale co zrobisz? Diamentowa, żeby trafić. O, pięknie siadło. No i co, teraz zostały dwa noby. No i można im powie- powiedzieć papa, noby. Yy. No dawaj, ładuj się. To znaczy ładuj się, kurde. Szybciej. <laughs> Ale ogólnie mm, jeszcze kilka słów co do wczorajszego live'a. Ym, ogólnie myślę, że teraz mm, zmieniłem trochę wygląd live'a i tak dalej. Powinno być dużo lepiej. Powinien być bardziej, powiedzmy, nie wiem, estetyczny. No i w sumie, no na pewno chciałbym podziękować Esiemu za donata, graczowi Nick i graczowi o niku, czekajcie, jak on miał, mm, On miał Rolada. Mm, temu graczowi także dziękuję. Niby, no po prostu wsparcie to wsparcie. Dziękuję za pomoc. Powoli, powolutku do celu. <laughs> No i w sumie co, mam nadzieję, że ten live, pomimo że trwał pięć godzin, był tam w miarę do oglądania, no i że bawiliście się w miarę, no że dało się po prostu tam oglądać, posiedzieć, pobawić się, pogadać, bo jednak no trwał całą noc. <laughs> Dzisiaj ogólnie planuję też zrobić takiego live'a, stąd e, niestety taki odcinek daily. Na pewno inne odcinki daily będą dużo ciekawsze, no ale tutaj widzicie przykład jak, no jak wygląda odbijanie dwójki przez tandetę. Wbijają, my wchodzimy, oni wychodzą. <laughs> Tak w skrócie. No plus nie mieliśmy najlepszego składu, nie? E, no ale no co? No z tego daily to raczej byłoby na tyle. Możecie napisać w komentarzu, czy chociaż w jakimś stopniu, takim malusieńkim, e, podobało wam się to daily. Mam nadzieję, że nie będziecie źli za to, że no wyszło tylko z tego akcja pod, e, akcja pseudonim Chaegd. No ale mimo wszystko mam nadzieję, że dało się to oglądać, dało się mnie słuchać jako, nie wiem, podcast. No i co, no to byłoby na tyle z tego odcinka. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia, cześć!